Hej Wam, witam Was. Jestem po szkole, dlatego też wyglądam tak cudownie, jak wyglądam. Styrana po prostu po ośmiu godzinach, zmęczona. W każdym razie jest środa, więc ja zaczynam moje święta.
Przerwę świąteczną zaczynasz?
Przerwę, przerwę świąteczną, dlatego że ja już jutro nie idę do szkoły, już dzisiaj mogę spać normalnie na przykład dziesięć godzin, a nie sześć, tak jak się śpi. Bynajmniej na moim profilu tak jest. My nie sypiamy, my się uczymy biolki. E, I chemii. Także przyszła do mnie paczka, jest ona, jak już możecie wyczytać, z Molilaka. W sensie ja zamawiałam paczkę z Ale Paznokci, ale no, że to jest taka, wiecie, firma, nie wiem, nie wiem właściwie jak to nazwać w sumie. No, w każdym razie hurtownia taka, o, może w ten sposób. No i ona jest dość duża ta paczka, ale nie łudźcie się, tutaj nie ma miliona rzeczy. Yy, jeszcze, jeszcze nie jestem, yy, wiecie, na, na tym etapie. Po prostu zamówiłam sobie nowy pochłaniacz, w sensie nowy. Właściwie to powinnam powiedzieć, że pierwszy, bo ten wcześniejszy to yy, on, on nie pomagał. On nawet rozpylał ten pył jeszcze bardziej niż wciągał cokolwiek. Yy, więc tak. Yy, super się bawiłam w każdym razie. No i mam nadzieję, że ten, który teraz zamówiłam, będzie trochę lepszy chociaż. Jaki by... No i po co tak folie, plastiki i w ogóle nienawidzę takie rzeczy. Ale jak się dostaje powiadomienie o paczce w szkole na przykład, nie? To jest totalnie poprawiony humor. Od razu dzień jest poprawiony. Rozerwałam w ten sposób, bo już nie miałam siły. No i dobra. Ach, widzicie, to można tak otworzyć. Hmm. Dobra, śmierdzi tutaj tak, jakby się coś wylało. Miejmy nadzieję, że się nic nie wylało, ale pewnie się wylało.
Śmierdzi, to się wylało na pewno.
Yy, tutaj jest zaklejone taśmą i na szczęście nie ma, nie zamarzło, ale kiedyś jak zamawiałam sobie paczkę i miałam chyba primer kwasowy, zamawiałam w zimę do paczkomatu i zamarzł mi primer kwasowy. Trudno. E, mamy tutaj cleaner do paznokci. E, to jest coś zupełnie niezbędnego. Tutaj mamy mniejszą paczkę. Może zacznijmy od niej najpierw, bo nie chcę się wyciągać z tej maszyny. Więc tak. Zamówiłam sobie dwa żele. Żel numer jeden. On jest po trzydzieści mililitrów każdy i żel numer dwa. I uwaga, yy, ja nie pamiętam, żebym ja coś takiego zamawiała, ale okej. Nie mam pojęcia nawet, co to jest.
Nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia, co to jest. Muszę to otworzyć.
<laughs> Nie zamawiałam, a przyszło?
O Boże, to jest chyba jakiś... <laughs> Pojęcia, co to jest. Może nie, no, nie wiem, nie wiem. Nie pamiętam, co to jest, ale później, później ogarnę. Ym, nie widzę tutaj nigdzie pędzeleczka, widzę już. Okej, nie ma problemu. Wpadł po prostu obok kartonika. Jest taki fioletowy, dlatego że oni, jak widzicie, lubią kolor fioletowy. Wszystko wydają w fioletowym. Ja nienawidzę tego koloru, ale, ale okej.
Nienawidzę ich produkty.
Ale <laughs> nienawidzę ich produkty. I uwaga, mamy pędzelek, patrzcie, to jest taki pędzelek, którego w życiu nie zobaczycie. Taki do skórek. <laughs> Są dosłownie trzy włoski prawdopodobnie. No. E, i tak, taki mi był potrzebny. To jest jakiś żel z brokatem.
To chyba... Mm, czarny?
Bardzo fajnie. Nie, taki... Podoba mi się, nie wiem.
Wygląda jak czarny.
Dobra, w każdym razie tutaj mamy te dwa żele. E, I jeden z nich, z tego co pamiętam, tutaj powinny być gdzieś kolory. To są kolory, jeżeli kogoś by to interesowało. Jeden jest na stronie, ja kupowałam, więc jeden jest taki mleczny, drugi jest taki typowo budujący, coverowy, także, um, także tak. Teraz wyciągamy to okropieństwo, tą moją zmorę. Coś spadło, ale ja tak lubię zawsze. <laughs> Więc mi to nie przeszkadza. No i mamy, mamy ładowareczkę, fajnie. I wyciągamy.
Jego monster.
Okej, jest. Wyciągnęłam. Wiecie, się tak śpieszę, żeby zjeść obiad, że ja po prostu wszystko tutaj robię nie tak. Sorry za to. Bo nawet tutaj rozerwało mi się naprawdę żałosne. No i proszę bardzo, mamy taki oto pochłaniacz. Milutki. Zobaczymy, jak się będzie na nim pracowało. Muszę pomaltretować moją mamę. Mamo! <laughs> Ale nie teraz, nie teraz, tylko tak ogólnie mówię. Ach, tu jest filtr i tu się wyciąga. Ja będę pracowała jakby tą stroną, tak? I tutaj jest włącznik. Fajnie, okej. E, także to by było na tyle.
Yeah. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to Let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. 'Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. 'Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby, bye. It's for the best and you know why. You gotta leave me here tonight before we make this even worse. It's gonna hurt even more than this does. We gave it all we had. It's time to say bye, baby, bye. I'll be, you'll be, yeah, we'll be fine. So let's call it a night, and that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. 'Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby, bye. It's for the best and you know why. You gotta leave me here right now before we make this even worse. It's gonna hurt even more than this does. Ooh, hey, yeah. Mm. Oh, yeah.
Now I say your name without the pain behind it. I moved on now, I'm not trying to Impress you anymore. Spending all this time trying to get you out my mind. Oh, it feels so good to take you off the pedestal. I don't know what I was thinking, that it'd be more than drinking and going back to your place, never to see you again. That was simply delusion, followed up with confusion. That was just substitution for your lonely bed. So that's impressive, how much you're messing with my feelings and my heart. Oh, yeah, yeah, that's impressive, how much you're messing with my feelings and my heart. Oh, yeah. I'm going back to the table I know they saving a seat for the stable friend of mine, 'cause they know all this time that I was out my mind, thinking you were the one, that it was love, feelings were strong. I should've known, I should know. I don't know what I was thinking, that it'd be more than drinking and going back to your place, never to see you again. That was simply delusion, followed up with confusion. That was just substitution for your lonely bed. So that's impressive, how much you're messing with my feelings and my heart. Oh, yeah, yeah, that's impressive, how much you're messing with my feelings and my heart. Oh, yeah. No, you don't care, no, you don't care about, no, you don't care about me.
Cześć Wam! Uuu, ale będzie przyświetlać. Dobra, trudno. Praktycznie przez cały filmik się do Was nie odzywałam, wiem, ale to dlatego, że to są moje przygotowania do świąt i tym filmikiem otwieramy taką malutką serię, dlatego codziennie będę Wam wrzucać film przez święta, abyście mogli zobaczyć, co się dzieje u mnie aktualnie. I tak, musiałam dużo zrobić, dlatego większość macie na przyspieszeniu. Sprzątałam sobie w pokoju, ogarniałam siebie, robiłam paznokcie mojej kuzynce, robiłam paznokcie mojej mamie, dokończałam paznokcie sobie, dlatego że jeden został uszkodzony, ale już jest naprawiony. I tak, teraz aktualnie jest um, już później, bo ja już jestem na Małopolsce, jest już Wielka Sobota i dogrywam dla Was zakończenie, ze względu na to, że tam montuję y, właśnie filmik i widzę, że nie mam zakończenia.
I tak, tak jak mówiłam, będziecie widzieć filmiki teraz na bieżąco, żeby zobaczyć. Będę piekła ciasto, będę szła ze święconką, a więc to wszystko będziecie widzieć. I tak, a ja bym chciała Wam życzyć wszystkich wesołych, ciepłych i pogodnych świąt wielkanocnych, smacznego jajka, mokrego dyngusa i tak dalej. I tak, ja się z Wami żegnam. Pa, pa!
You fade away. No, you don't care about me. No, you don't care.